Wraz z prezesem klubu Marką Siwa oraz kierownikiem Grzegorzem Szargutem zdecydowaliśmy się nagrać kolejny film podczas obozu w Czarnocinie. Duży wpływ na to miał fakt, że po pierwszym filmie otrzymaliśmy mnóstwo pozytywnych opinii na jego temat, szczególnie od rodziców dzieci, którzy byli zachwyceni tym filmem. Ja będę prowadził dzisiejszy film. Dzisiaj może zaczniemy od pokoju numer 5, może numer 6. Dzień dobry, chłopcy.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Chłopcy, czemu czapki macie?
Bo tak się chcieliśmy wypasować.
Bo chcieliśmy założyć.
Aha.
Tak, oryginały same.
No dobrze, oryginały, tak?
O, FC Barcelona. Fani Barcelony widzę.
Chłopcy, chcielibyście się wypowiedzieć na tematy związane z Wiktorią?
Ja bym chciał powiedzieć.
Proszę.
Wszyscy łapki w górę do kamery!
Łapki w górę do kamery, tak?
Ja bym się chciał.
O, Aleksander, a dlaczego się tak schowałeś za ręcznikami?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszłem w sprawie odwiedzenia.
Przyszedłem, nie przyszłem.
Przyszedłem. Po polsku mówimy.
Chłopcy, ktoś chciałby powiedzieć na tematy związane z treningami, z obozem?
Widzę, że Aleksander ma humor dzisiaj, więc
Ja!
No.
to jest pozytywne.
O nie.
Tak, proszę Marcel.
Ja to lubię, na przykład jak idziemy nad zalew.
Wyraźniej proszę.
Nad zalew, jak jest ciepło.
Albo jak idziemy na obiad, bo ja zawsze jestem głodny. A ja
No, widzisz?
Super, czyli apetyty dopisują.
zawsze nie jestem
To znaczy, że chyba ciężko trenujesz, Marcel, bo jesteś głodny, tak?
Marcelu, przepraszam, a ile ty u nas już ćwiczysz? Jak długo?
Pół roku?
Pół roku.
Pół roku, pół roku. Ktoś jeszcze chciałby coś powiedzieć?
Ja.
Proszę, Bartuś.
Że jest super.
Że jest super, tak?
Mhm.
Super jest na obozie. Dobrze, chłopcy, przechodzimy dalej.
Dzień dobry. Bajka.
O, akurat widzę, zaczął padać deszcz, ale nie przeszkodzi nam to w nagraniu filmu. Kolejnym pokojem odwiedzonym będzie siódemka. Na zdrówko, Wiktorek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kuba jak zwykle w swojej ulubionej czapce. Kubuś. Cały obóz ją nosisz, tak?
Tak.
Nikt jej nie może poza tobą dotykać, co nie?
Ale śpisz w niej, Kubuś? Śpisz w niej też?
Nie, nie, nie śpi.
Nie wiem, ale mam obok.
Obok.
No tak. Wiem.
Chłopcy, ktoś chciałby się wypowiedzieć na tematy Wiktorii? Albo ten? Kacper za okna widzę wygląda. Ktoś chciałby się wypowiedzieć?
A to jest podwójny gracz, Miłosz?
Oskar, chciałbyś się wypowiedzieć?
Tak. Podwójny gracz będzie chciał się wypowiedzieć, panie trenerze.
Dobrze, proszę, Miłoszek.
Nie.
Nie, nie, jednak nie.
Ale powiedz, dlaczego jesteś podwójnym graczem.
Wiktorek? Oskarek, chciałbyś się wypowiedzieć?
Nie.
Też nie, już się wypowiedziałeś na ostatnim filmie.
Wiktorek, Wiktor.
I nie wiem, co powiem.
Nie wiesz, co powiedzieć. Kubuś też nie chcesz nic powiedzieć. No to trudno, jak nie chcecie nic powiedzieć, to ja wam tylko się zapytam. Dobrze się bawicie na obozie?
Tak, jest bardzo fajnie.
Tak.
A co się najbardziej podoba?
Że strzelamy gole.
Sparingi.
Sparingi?
Tak.
Sparingi? Aha.
Strzelamy gole też jeszcze.
Pogramy dużo jeszcze turniejów. Dużo turniejów w tym roku przed wami. Tak, Miłoszek?
Byłem podwójnym graczem na jednym treningu, bo jeden kolega
Co to ma być?
No.
Moja.
zdjął plastron, bo chciał z żółtymi i karne mieć i ja założyłem na głowę czerwony, a byłem wtedy niebieski i mówiłem i biegałem podwójny gracz!
On? No. No, dobrze, dobrze, Miłosz, się wtedy bawiłeś?
Tak.
No, to super. To jest chyba najważniejsze, Miłoszek, dla ciebie, co?
Tak.
No, to dobrze. Przechodzimy dalej, chłopcy.
Kuba ma przyjaciela.
Nie, jeszcze ja.
Kuba z swoim przyjacielem.
Jeszcze ja, jeszcze ja.
Rekinkiem.
Oskar jeszcze?
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, że mi się podobało, bo to są moi koledzy. Mamy dobre jedzenie na stołówce, możemy wszystko powiedzieć trenerowi, gdy coś nas boli. I strzelamy gole jeszcze, gramy mecze i mamy zabawny ten.
A co powiedzieć, przepraszam, w ogóle chłopcy o posiłkach. Dobre są?
No, po prostu przed chwilą
Smaczne?
No tak.
A, dobrze.
Oskarek mówił właśnie o posiłkach.
Przepraszam, to ja nie było.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i teraz przejdziemy do pokoju, w którym
Aha, te minusy, kurde,
zapewne się
nie przy...
coś ciekawego wydarzy. Jest nasz dzisiejszy chorowity zawodnik Seweryn, który obudził dzisiaj trenera, tak? O której, Sewerynek, obudziłeś trenera?
Nie wiem.
Nie wiesz, ale już coraz lepiej jest twoja z tobą, tak?
Tak.
Ale na trening chyba ranny trening sobie odpuścisz, co?
Tak.
No, to chyba ranny trening sobie odpuścisz. Jak wyzdrowiejesz, to może w sparingu będziesz występował, tak?
Chyba nam się jakaś niespodzianka.
Sewerynie, śniadanie było?
Szykuje nam się jakaś niespodzianka, ponieważ widzę, że jest tylko dwóch zawodników.
A ci herbatę zrobić?
Ole, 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 ole! Nie damy się! Nie damy się! Ole, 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 ole!
Brawo dla kreatywnych
Nie damy się! Nie damy się!
A gdzie macie Fabiana?
A gdzie nasz gwiazda? Jest, kołdra się, gwiazdka śpi chyba.
Gwiazdor. Fabian? Fabian?
A kuku Fabian, pokaż się.
Fabian, wstawaj! Fabian, co jest z tobą?
A kuku!
No. Fabian? A będziesz dzisiaj grał na sparingu?
Fabian, niech lajkują! Tak.
A jak cię nie powołam, to co się stanie?
Dzień dobry!
Łapki w górę! Łapki w górę!
Co? Łapki w górę i
Dajcie powiedzieć Fabianowi.
Dajcie powiedzieć Fabianowi, jak cię nie powołam, to co Fabian zrobisz?
subskrypcje!
Nie pójdę na sparring.
Nie pójdziesz, tak?
Pierdziesz bąka.
Lajkujcie i subskrybujcie!
Ile strzelisz goli, Fabian?
Subskrybujcie!
Alex,
Lajkujcie i
Ile strzelisz dzisiaj?
a
subskrybujcie ten film.
1000!
co jeśli Fabian cię zastąpi dzisiaj na dzisiejszym spotkaniu?
Nie zastąpi, bo będzie głodny.
Będzie głodny?
Bo nie
Będzie głodny.
Weź mu.
dam mu jedzenia.
Tak?
Ej, pod filmikiem są takie łapki, ludzie, więc je puszczajcie.
Dobrze. Dobrze.
I subskrybujcie! Czerwony przycisk.
Ktoś chciałby się wypowiedzieć może jakoś w taki bardziej uporządkowany sposób?
Tak, ja!
Pozdrawiam wszystkich.
Proszę, Fabian.
Oj, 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 oj.
Nic. Michał jest najlepszy.
Dobra.
Nieprawda, bo najgorszy! Ty jesteś najgorszy.
Dobrze, chłopcy. Idziemy dalej.
Dobrze, idziemy z wami!
Nie! Dobrze, idziemy z wami.
Idziemy z wami! Idziemy z wami!
Seweryn Blusa.
Przepraszam, przepraszam.
Ja idę towarzyszyć.
Kacperek.
Kacper, możesz się trochę ubrać cieplej na razie, bo się nie przeziębisz. Jak tam Golczewo?
Michał, ale wy nie wchodzicie do pokoi, żeby zapewnić swobodę.
Dobrze, dobrze. Lajki.
Jest nasza trójka.
Hello!
Trójka Orange'u.
Dzień dobry!
Gwiazdo.
Dzień dobry!
Chłopcy, mieliście nie wchodzić.
Do widzenia!
Mieliście nie wchodzić.
Do widzenia!
Jest Adrian i Maciuś.
Widzę!
Dwójka ostatnich naszych gwiazdorów. Od razu
Widzę was!
Już, już, wyjdź, wyjdź.
chciałbym powiedzieć, że Maciuś Kapela podczas ostatniego filmu nie użył przekleństwa, tylko liczby. Co zaskoczyło oczywiście mnie i kierownika.
Trenerze, może iść na boisko?
Fabian, za chwilkę, możesz już iść na boisko.
Jest!
Adrianek, chciałeś coś powiedzieć?
Tak! Jak mamo to oglądasz, daj łapkę w górę!
Mhm. Dobrze, mama na pewno da łapkę w górę.
Brawo, brawo, Adrian.
Chłopcy, a chcieliście coś powiedzieć na temat Wiktorii może jeszcze, czy już wszystko zostało powiedziane?
Za dużo tego mówienia, chodźcie, chodźcie, bo chłopaki, wy przeszkadzacie mówiącym.
Ja Trenerze, może dziwnie, bo są drzwi zepsute. No won!
Drzwi są zepsute.
Ale!
Naprawimy drzwi po zrobieniu filmu. Proszę, Maciuś.
Chcemy miotełkę!
Jak moi rodzice oglądają, to mają dać łapki w górę.
Miotełkę. Mają dać łapki w górę.
I zasubskrybują trenera.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Chłopcy, ktoś jeszcze coś chciałby powiedzieć? Czy już wszystko powiedzieliście?
Wszystko. Gdzie na Wiktorii jest fajnie.
No to dobrze. Dobrze się bawicie podczas tego obozu?
Tak. Tylko że jest nudno.
A chcecie dzisiaj wieczorem grać w sparingu?
Nie.
Tak.
Adrianek chce, Maciuś nie, a Olo?
O, ja chcę coś powiedzieć.
Olo chce. Proszę, Adrian.
A ktoś u nas w toalecie walnął klocka.
Adi.
I to jest najgorsze z tego całego obozu.
Dobrze, chłopcy, idziemy, bo widzę
No won, Aleks!
głupoty się was trzymają. Seweryn do łóżka po bluzę.
Ja chcę coś zaśpiewać.
Dobrze, za chwilkę zaśpiewacie.
Nie to!
Pokój numer 4.
Kiedy będę mógł zaśpiewać?
Nie wchodzicie, chłopcy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chłopcy, może wy okażecie więcej spokoju niż wasi koledzy?
Nie. No, oczywiście. Na pewno.
Nie. Kajetan, tutaj gwiazda internetu ostatnia. Trener cię nachodzi często?
Tak. Bardzo.
Bardzo często, tak? A dlaczego? Jak myślisz?
Żeby nas sprawdzić.
Żeby was sprawdzić, to trener ci chyba nie ufa trochę, co?
Zatem chyba cię docenia twój talent.
Tak. No.
Trener chyba ci nie ufa, tak?
Twoją kreatywność.
Chłopcy, ktoś chciałby się wypowiedzieć może? Zobaczcie tutaj, chłopcy za okna.
Ja. Ja.
Proszę. Co chciałbyś, Kajetan, powiedzieć nam?
Że jest fajnie na tym obozie.
Że jest fajnie, tak. A dlaczego?
Bo trener nas tak nachodzi.
A dobrze, to już mówiłeś. A powiedz mi, co ci się najbardziej podoba poza tym, że trener cię nachodzi?
Dużo rzeczy.
Dużo rzeczy, na przykład?
Treningi.
Treningi się podobają, tak? Nie są za ciężkie?
Nie.
Nie?
Tylko jak jest upał, to są za ciężkie.
Aha, jak jest upał, to są za ciężkie. Ktoś jeszcze chciałby coś powiedzieć?
Ja.
Bartosz Stochła, tak?
W Wiktorii Przecław są bardzo fajne treningi, bardzo fajny trener i dużo możemy się od niego nauczyć różnych taktyk i możemy różne zabawy takie związane z myśleniem.
Mhm. Aha, a ostatnia gra ci się bardzo chyba podobała, tak?
Tak.
No, dobra chłopcy.
Dajcie lajki!
Dajcie lajki, tak?
No, oczywiście, dawajcie lajki, no. Lajki, łapki w górę. No, dawajcie, dawajcie! Suby. Bo ja chciałem coś zaśpiewać.
Dobrze, Michał, jak będziemy wracać z tego pokoju, to będziesz mógł zaśpiewać, ok? Tutaj nasi koledzy z Golczewa, z którymi gramy wieczorem sparingi zawsze, są bardzo wyrównane. Ma chyba bramkarz tutaj klubu. I ostatni już pokój. Dzień dobry, chłopcy.
Dobry.
Chodzimy do lochu.
Chłopcy, ktoś chciałby się wypowiedzieć?
Kolier żołczy to...
Hello, hello.
Marcin nie? Maciek też nie? Adrianek nie? Bartuś, Norbert może?
I'm sorry, ale nie mogę A na co mamy się wypowiedzieć?
A ja wiem, trenerze, dlaczego chyba oni nie chcą rozmawiać.
Na dowolny temat.
Myślę, że Natan zawsze coś powie.
Że jest fajnie w Wiktorii.
Patryk, ty chyba już na boisko jesteś gotowy, co?
Kolier żołczy.
Do wyjścia na boisko jesteś gotowy chyba, co?
Kolier żołczy, nie otwieraj.
Tak.
No, tak myślałem, że nie nagraliście się wczoraj, trochę luźniej było, co?
Tak.
Ja wiem, że dlaczego oni, trenerze, wiem, dlaczego oni nie chcą rozmawiać.
No, dokładnie. Dzisiaj będziemy mieli... Dlaczego?
Ze wstydu chyba.
Jej!
No, ale
Maciek, brat.
Ja bo wczoraj rozmawialiśmy.
chłopcy, dzisiaj będą 3 treningi, także nie ma co.
Będzie ciężko.
Będzie ciężko, tak? Patryk, także już na boisko jutro ci się nie będzie chciało chodzić chyba, co? Chociaż tobie się chyba zawsze chce chodzić na boisko, co?
Róbcie łapki w górę.
Tak? A chce ci się chodzić na boisko?
Tak. Like! Zostawiajcie już.
Dobra.
Żeby było dużo kaski.
Tak, Norbert?
Jak się wam podoba filmik, to zostawcie łapkę w górę.
Dajcie suba!
Dobrze.
I napiszcie komentarz.
Dajcie suba! Hajs YouTube'a!
Trzeba mieć dużo kaski.
Dobra.
Lecimy.
Hajs YouTube'a!
Nie zapomnijcie o komentarzu.
I tutaj.
Dobrze, możecie zaśpiewać, chłopcy.
Teraz 10 bałwanków było w jednym lesie. Ni mniej, ni więcej, tylko właśnie 10. Jeden się drapał do dziupli na drzewie i tak się zdrapał, że zostało 9.
Brawo!
Brawo, brawo Michał za kreatywność.
Brawo za to solo.
Zasobów albo usuniemy filmik.
Dzisiaj dzieci były trochę bardziej rozkrzyczane, że tak powiem. Dlatego, że zostały uprzedzone o tym filmie. Myślę, że ostatni film był taki bardziej naturalny.
Mówiłeś coś?
Dlatego zobaczymy, jak to wyszło.
Głowa do góry.
Ale myślę, że nie wyszło najgorzej, tak? Gwiazda naszej młodej piłki idzie grać, tak?
Olo.
Pewnie na boisko.
Oluś, Oluś, ale nie będziesz płakał dzisiaj na meczu.
Dzisiaj nie.
Obiecuję.
Kajetan idzie. Znowu chcesz się wypowiedzieć, czy już wszystko powiedziałeś?
Tak, idę. Na razie wszystko.
Na razie wszystko, tak?
Trener już ci nie będzie nachodził.
Nie chcesz pozdrowić taty?
Mam?
I mamy, i siostry.
I mamy? Siostry?
Chcę.
Pozdrów
Chcesz, tak?
To pozdrawiam.
wszystkich serdecznie.
Pozdrawiasz, tak? Dobrze. To teraz już odejdź, my jeszcze nagramy zakończenie, tak? Zakończyliśmy drugi
Jest 9:47.
film podczas tego obozu. Za chwilkę przejdziemy do wypełniania ankiet zleconych przez Orange Kluby Sportowe. Proszę o zagranie jeszcze głosu krótko prezesa klubu.
Jeszcze konkurs plastyczny przy okazji tych
Chciałbym powiedzieć, że tutaj mamy świetnego trenera Filipa, który się zajmuje w tej chwili na naszym obozie grupą dzieci z kilku roczników.
Super ambitny, utalentowany trener.
W dalszym ciągu naszym celem będzie praca z dziećmi już od wieku przedszkolnego do wieku młodzika i trampkarza, w przyszłości być może do wieku juniorów. Z uwagi na sytuację, jaką zafundowali nam włodarze gminni, musieliśmy zrezygnować z pracy z seniorami i z juniorami, ale tak jak powiedziałem na wstępie, w dalszym ciągu będziemy się skupiać i koncentrować na pracy z dziećmi.
A szkoda, bo seniorzy właściwie zaczęli ostro punktować w ostatnich meczach. Zdobyli kilka bardzo wartościowych wyników.
Przede wszystkim zaczęli grać nasi zawodnicy, to na czym nam najbardziej zależy, tak?
Reprezentowali gminę Kołbaskowo w całym województwie.
Ja tu muszę pochwalić się, że obecnie 6 naszych młodych zawodników będzie od przyszłego roku trenowało w Akademii Młodych Orłów.
A jeszcze trzeba dodać i gratulacje składamy również trenerowi Filipowi, który ze swoją drużyną zdobył awans. Proszę Filipie, trochę przybliż tajniki sukcesu, w jakiej drużynie grasz.
Myślę, że gram w drużynie Piasta Karsko, ale myślę, że obecnie najważniejsza jest tutaj LKS Victoria Przecław.
Ale gratulujemy sukcesu Tobie, Filip.
Dobrze, dziękuję Państwu za uwagę.
Awansu.
Film nagrywał prezes Marek Siwa, kierownik Grzegorz Szargut oraz trener Mrzygłód Filip. Pozdrawiamy.
Dziękuję.